Wszystko bzdura. Paranoja i mit. Zafajdane nasze w tym miejsce. Pierdzą bajki. Wciskają nam kit. Czeszą kasę. To najważniejsze. Mocowanie się głowy z drzewem. Twardy pień zachęca do spotkań. Takie same prawe i lewe, i tęczowe, i wszystkie ze środka. Taki fason, styl oraz moda. Nie zabawa czy jakaś gra w klocki. Uśmiechnięty Szymek lebioda. Nie lebiega. Wszak Marszał jak Grodzki. Czas to nazwać zwyczajnie i prosto. Żadnej w tym powagi i cnoty. Kutafony. Łomatko. Za ostro? Tak. Za ostro dla takiej tępoty.